Siemane maneczko widzowie! Jak wiecie, wbijając 200 poziom możecie odblokować wszystkie skiny z sezonu 7. A my po raz kolejny w tym sezonie zrobimy losowy challenge. Jednak ten będzie znacznie trudniejszy niż te pozostałe. Wszystkie tęczowe skiny oczywiście ustawimy jako losowe, następnie musimy polecieć na danego NPC-ta w grze i albo kupić od niego broń, którą sprzedaje, albo go pokonać i grać bronią, którą wydropi. Ale że jako są to tęczowe skiny, to możemy grać każdym kolorem tej broni, którą wypadnie, albo którą kupimy. Wy teraz zostawiacie łapkę w górę i suba na kanale, żeby nigdy nie przegapić kolejnego filmu. Wpiszcie też kodzik manoyek w sklepie Fortnite, bardzo mi to pomaga. A teraz moje najbliższe kilka godzin dnia poświęcam losowi i zobaczymy, jak to wyjdzie. Rick Sanchez, dość szybko go dostaliśmy. Sprawdźmy, czy nie sprzedaje broni. Faktycznie nie sprzedaje, więc musimy go... Nie mów, że ty masz pistolet. Ricka, ty nie miałeś kiedyś jakiegoś... A masz shotguna! Masz shotgun i pistolet? Ej, to Rick jest najbardziej OP, no w sumie jest ostatnim skinem. Bardzo mi się to podoba. Co jest tu grane? <laughs> Wszedłem na typa po prostu. Nie rozumiem, totalnie nie rozumiem. Bum! Dobra, dostał. Nie wiem, czy ktoś jeszcze jest, bo to jakieś dziwne dźwięki są co chwilę. No śmiesznie wyszedł start, śmiesznie. Zawsze w losowym challenge'u Rick był najgorszym wyborem, bo był legendarnymi broniami. A tutaj jest najlepszymi broniami. Czy brońmi? Ty, typa tu mam. Oj, mam. Ale go tutaj na mądrość rozgniotłem totalnie. Kolega się nie spodziewał, że ja tak będę zmieniał kierunki. A jednak zmieniałem kierunki. Czy on mi przyniósł strzelbę taktyczną niebieską? Dobra, widzowie, w tym momencie no nie ma na mnie kozaka.
A few moments later.
Ty tu... Co jest? Ja tu chciałem powiedzieć, że tu cały las się pali, a ja tutaj mam totalne... A to jest moje w ogóle. Nie. Jestem debilem. Jak widzicie, pan Zyg nam się trafił. No i co? A tutaj mamy kolejnego jakiegoś oponenta, który chciał nam ukraść wszystkie rzeczy i tak naprawdę przed tym, jak zdobyłem broń tego oto pana Zyga, to już dwójkę takich delikwentów musiałem odstrzelić. Największy problem przy Zygu to właśnie to, że on jest praktycznie niezabijalny. A, czyli kolejnego muszę zabić, tak? A to już chyba aktor jakich mało kapuzę. Nie no, a przede mną znowu tam jakieś bitki są, no o co chodzi? Muszę go jakoś pokonać. Plus taki, że tam typo jest naprawdę na zero, więc musimy go dość szybko dojechać. Dobra, mamy go. A! Dobra, proszę, Zyg, nie zabijaj. Nie no, nie zabijaj. A on mnie zabije, bo ja nie mam życia prawie. Jakby co, tutaj totalnie nie umarłem, a to cięcie jest totalnie przypadkowe. Serio? O, no i jak widzicie, udało się, super jest wszystko. Epic Games usunęło mi te kile, co zdobyłem bez tej broni. No, więc mamy broń Zyga. Tak trzymać. Grając Raygunem mamy tak naprawdę dwie podstawowe zasady. Nie bić się z nikim na blisko i nie bić się z nikim na blisko. Pamiętacie o tym, że nie na blisko, nie? Dobra, czas ucieczki. A. To To tak działa? No to nie wyszło to na blisko. Szczerze powiedziawszy, już nie chciałbym z Zygiem grać. Gugimon, proszę państwa! Dobra, Gugimon załatwiony. Łatwo nie było, co prawda, ale jakoś żyjemy. Już chyba widzę naszego oponenta, tylko sobie zasłoniłem. O nie, rekin go zjada! Widzicie to? Nawet nie wiem, czy go nie zjadł. Dobra, ten leży, tam są kolejni, w ogóle to jest strasznie dużo osób. Tylko że to też chyba są aktorzy, a ja nie mogę trafić. Nie no, przecież mam celownik centralnie na nim. Dobra, ten aktor też leży. Po co są rekiny jeszcze w tej grze, ja się pytam. To z tego korzysta. O, niebieska MK do kolekcji to już prawie tęcza. Bronie mamy fajne, leczenia mamy sporo, typów już za dużo nie ma. To może być naprawdę fajna gierka. O nie, Lambo bez kółek. Tym się da jeździć? O, no nie da się. No teraz mamy Ferrari, to po co nam takie coś? Wszędzie mamy typów i to takich mocno agresywnych. Tych to razem może go pokonamy. O, ale dostał dymy. Tylko problem, że nade mną to jest ich dwójka. Kurde, no straciłem bardzo dużo matsa, ale tego strasznie mocno obiłem też. Zostaw, zostaw. Dobra, leży. A super, jesteście wilki. Trzy wilki i jeszcze typa mamy tutaj na plecach i nie mamy nawet jak się wyleczyć. A ten typ jest naprawdę mega dobry. Typ nie dość, że będzie wiecznie wiedział, gdzie jestem. Musimy po prostu go zaspamować. No i to nawet się udaje. Typo mi wszedł do boksa. Aha. Umieram, prawda? Jejku! No nie dało się lepiej tego zagrać, widzowie. Rick Sanchez, moi drodzy! Uff, jeden strzał, jeden hit. To znaczy jeden kill. Ogólnie mam takie raczej dobre wrażenie, że im dłużej gram, tym coraz więcej gra z pocuszków, więc i przy okazji... A nie, mogę grać tym shotgunem. Więc przy okazji coraz więcej osób lata tutaj na Ricka i przez to ja mam coraz większe problemy. A pan gdzie tam biegnie? O, jest. Co? Widzowie, nie widzieliście tego? Typ jest już w krzaku. Dobra, już się bałem, że Santa mnie pokona, ale no był naprawdę blisko. Widzowie, mamy oponenta, ale to było głupie, co ten typ zrobił. No głupszego zagrania to chyba się nie dało zrobić, naprawdę. O, a tutaj dwóch typów się ściga. Ciekawa zagrywka ze strony kolegów, no nie powiem, że nie. No jakby go porwać? Tamten gdzieś poleciał, a ten próbuje się tu ze mną bić. Ja nie mówię, że nawet może mu nie wyjść. Nie, ojejku. Dobrze wyszło, ale już było niebezpiecznie. Tutaj typo, pode mną typo. Oj, nie wiem, czy chce się z nim bić, ale chyba tak. Dobra, mam HGK jeszcze na chwilę przynajmniej. Ale już nie za dużo. Dobra, uff, ale to było wytimingowane idealnie. 10 osób do końca, ale jak widzicie, wszyscy są totalnie spoceni. I tak z 1000 razy lepsi ode mnie. Aha.
No nie, no po co tak grać komputerowo? To jakaś tragedia jest. Czas na słonko. I ja naprawdę na ciebie liczę, bo czasami masz takie dziwne rzeczy, proszę. Niebieska pompa? No, patrząc na to, że technicznie możemy ulepszyć ją na lepszy kolor, to nie jest źle. Ty, ja tu mam lamę, ale wydaje mi się, że w taki sposób to ja ją będę bił do jutra. Ty, bardzo blisko było. Ale ona chyba zdoła uciec. Proszę, proszę, proszę. Mam to! Dobra, ej. To może być naprawdę ciekawa gra. Ty, a ja tu typów już mam. I to tak nie mało tych typów, tylko tak raczej dużo tych typów. Ale wiecie, co ja lubię najbardziej? Dojeżdżać, nie?
A few moments later.
Tylko że koledzy sprytniejsi niż ja się okazują, więc trzeba się stamtąd zawinąć. O, mamy już oponenta, który znowu się buduje jak porąb. Ojeju! Pusia 11! Jakkolwiek się nazywał, był dużo lepszy niż ja. Lekki farcik. Mamy 3 bandażownice. Witam pana. No jak ty jeszcze żyjesz? Dobra. Ale tu też już było na pocenie do potęgi. Kolega też miał strzelbę pompkę. No ciekawa zagrywka. No i ferarka piękna. Całkiem fajnie. Widzowie, zostaliśmy top 3. Tam jest jedna górza, jedna jest tutaj w krzaku przede mną. Jak mam pokonać tego z krzaka? Może jakby do UFO? Ty, pa, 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 pa. O nie, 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 nie jestem głupi? Trochę tak. O nie, teraz to jestem totalnie już głupi. O, typo. Czemu to nie strzeliło? Dobra, mamy go. Widzowie, top 2, top 2, ale będzie naprawdę mega ciężko, myślę. Nie, no nie mów nawet, że ja umrę, bo jestem takim kasztanem. No oficjalnie jestem debilem, widzowie, że się wtedy po prostu leczyłem zamiast żyć. <gasps> Ty, ale ja go cały czas zabudowywuję, jestem pod tym względem akurat może odrobinkę lepszy, tylko że to mi nic kompletnie nie zmienia, bo ja i tak raczej nigdy nie zdołam się wyleczyć, a on mnie kolapsuje. Dostał, ale ja też dostałem. Znowu dostał. <gasps> Ja pierniczę, no i chcesz być jak król życiowy i sam se spadasz. No ale jak na gierki solo, bez kierowania, muszę uznać, że i tak poszło całkiem nieźle. No nie zawsze można wygrywać, widzowie. A fakt, że ja to już nagrywam czwartą godzinę i praktycznie z każdą grą jest coraz ciężej, no musimy zostawić to tak, jak jest. Ale bawiłem się naprawdę świetnie, myślę, że wy też oglądając to, pamiętajcie łapki, słupki, kodzik, Manoyek. Ja na dzisiaj już nie przedłużam. Trzymajcie się, pa pa!